Witajcie, witajcie na kolejnym filmiku z serii Trudni ludzie, trudne sytuacje. My i tak idziemy do przodu, tym razem znowu w rodzinie. Myślę, że to jest ważny temat, ponieważ te wszystkie nasze lata, które mieszkaliśmy, czy dalej mieszkamy w naszych domach z naszymi rodzicami, czy z naszymi rodzinami bliskimi, czy dalekimi, może wpływać i może powodować nasze późniejsze trudności, nasze późniejsze zmagania. A dlaczego tak myślę? Warto obejrzeć sobie te poprzednie moje filmiki, które zostały nagrane właśnie dotyczące rodziny. A dzisiaj chciałabym zająć się takim tematem, który gdzieś mi wybrzmiewa już od jakiegoś czasu, a mianowicie dotyczy osób w rodzinie, które koloryzują. I to może być każdy w rodzinie, może się nawet nam zdarzać czasami, że coś przekoloryzujemy, żeby wyjść lepiej, żeby wyjść w lepszym świetle, żeby pokazać się, że coś zrobiliśmy naprawdę dobrze, nawet jeśli powiedzmy tam były jakieś niuanse czy, czy minusy w tym wszystkim. Natomiast ja mówię tutaj o osobie, która opowiada rzeczy niestworzone, czyli opowiada rzeczy bardzo często o innych osobach, albo o swoim życiu, albo o tym, co robi, albo co robił. Najczęściej może to też dotyczyć właśnie tego, co się działo w przeszłości i opisywać, jak to było w ogóle takie właśnie wspaniałe, na przykład zaprzeczać nawet do tego stopnia, że wy pamiętacie rzeczywistość inaczej, albo pamiętacie też przez pryzmat swoich własnych doświadczeń, natomiast ta osoba będzie próbować wam wmówić, że nic takiego się nie stało, że pamięta zupełnie inne rzeczy, że ta dana sytuacja, o której ty mówisz i która na przykład wzbudza w tobie jakiś ból, jakiś smutek, jakieś takie uczucia, powiedzmy, nawet takie zranienie, które musisz jakby w sobie przepracować, czy przepracowujesz już. I nagle słyszysz od tej osoby, że nie, że się myli, że to tak nie było, że nieprawda, też nie, nie, nie możesz wszystkiego zrzucać, powiedzmy na to, na to, gdzie wyrastałeś, czy gdzie, gdzie dorastałaś, że, że absolutnie, przecież to było naprawdę cudowne, to było wspaniałe. I takie osoby bardzo często nie chcą pamiętać właśnie tych negatywnych rzeczy. No i pytanie jest właśnie, z jakiego powodu? Zawsze jest pytanie, z jakiego powodu ta osoba nie chce pamiętać tych rzeczy, które były trudne. Jest możliwe, że przepracowała. Jeśli przepracowała, chwała jej za to, ale jeśli przepracowała, to mądrze, jeśli przepracowała, to zdrowo, z kimś, kto pokaże ten proces, kto pomoże przejść ten proces, osoba nie będzie zaprzeczać tobie. Nie będzie zaprzeczać, nie będzie mówić, nieprawda, tak nie było. No chyba, że faktycznie już, nie wiem, ktoś wymyśla nie wiadomo co i, i faktycznie należy mu zaprzeczyć, że zaraz, zaraz, No, ta sytuacja faktycznie miała miejsce, ale z tego, co ja pamiętam, to na przykład tu koloryzujesz, nie? To, to, to już było przesadzone, to nie jest prawdą. I warto jest właśnie zobaczyć, co ta osoba powie o tym samym wydarzeniu, powiedzmy za dwa dni albo za tydzień. Bo może się okazać, że ta osoba, która tak mocno koloryzuje, powiedzmy w negatywną stronę albo w pozytywną stronę i wy czujecie, że, że tam jest jakiś taki, no jakiś taki zgrzycik w tym wszystkim, co ta osoba opowiada. Zapytajcie tę osobę o to samo wydarzenie i o to, tą, tę, tę samą sytuację, powiedzmy tydzień później, dwa tygodnie później czy miesiąc później. I sprawdźcie, jaką wersję tej historii usłyszycie po miesiącu. Z jakiego powodu to mówię? Ponieważ osoba, która mm, tak jakby wyolbrzymia tę sytuację, czy właśnie, czy upiększa do po prostu niesamowitych kolorów y, jaskrawych, czy też kompletnie tak jakby pokazuje wszystko, na, że wszystko było źle, y, zmieni swoje zeznania, zmieni swój styl mówienia o tym, zmieni szczegóły, będzie upierać się na przykład, że było coś takiego, a nie było czegoś innego, co powiedziała wcześniej. I teraz pytanie się nasuwa, czy warto taką osobę skonfrontować. Najważniejsze jest, że wy wiecie, że ta osoba koloryzuje. Ta osoba nie przestanie koloryzować tylko dlatego, że wy powiecie, aha, w zeszłym miesiącu powiedziałaś, czy powiedziałeś mi zupełnie coś innego, bo ta osoba jest doskonale yy, tak jakby wyszkolona w tym swoim własnym opowiadaniu, żeby pokazać ci, że ona teraz skupia się na zupełnie czym innym, na, na zupełnie, ty tego nie rozumiesz, ty tego nie pamiętasz, na przykład może to być, nie wiem, yy, do młodszego rodzeństwa, ty nic nie pamiętasz, ty byłeś mały wtedy, ty w ogóle ciebie, ciebie to zupełnie inaczej rodzice traktowali i tak dalej. I, i na przykład wyolbrzymić coś takiego, co, co na przykład w twoim, w twojej pamięci, czy nawet w historii z miesiąc temu było zupełnie inaczej. I dobrze jest wtedy właśnie tak zobaczyć po jakimś czasie, jak ta historia się zmienia. Nie? Może napytać, no, może na przykład po y, pół roku zapytać jeszcze raz o tą samą historię, y, żeby zobaczyć, do jakiego stopnia ta osoba koloryzuje. Y, Ponieważ osoba, która faktycznie przerabia coś w sobie, nawet jeśli na początku tak jakby wyrazi to znacznie mocniej, znacznie silniej, to w ramach, w ramach tak jakby w, w tym procesie, w ramach tego procesu, który przechodzi, będzie przypominać sobie szczegóły, ale one będą prawdziwe. I na przykład może się zreflektować, że a wiesz, że ja wtedy powiedziałem, że I będzie pamiętać, przede wszystkim będzie pamiętać i może powiedzieć, że a wiesz, że ja wtedy powiedziałam, że, że to było tak i tak, ale potem, jak, jak ja to nad tym myślałem i nad, to przerabiałem, to przypomniało mi się, że jeszcze było coś takiego. Więc być może to nie było tak do końca, a może bardziej to pamiętam, bo mnie to bardziej zabolało albo bardziej mnie to uderzyło. I to są słowa osoby, która faktycznie pracuje nad tym. Natomiast osoba, która właśnie przekoloryzowuje w jedną albo w drugą stronę, zawsze powie, że absolutnie, oczywiście, że to tak było, albo, albo powie, ale nigdy w życiu ja tak nie powiedziałam, ale co ty mówisz, ale, ale w ogóle, ja bym w ogóle tak. I zależy też od tego, w jakim środowisku wy to robicie, czy jest to jeden na jeden, ta osoba ma tak, taka właśnie y, trudna osoba dla was, może mieć właśnie tą tendencję do tego, żeby mówić co innego, jak jesteście jeden na jeden, a może mówić zupełnie co innego, jak jesteście w gronie. I to też warto zobaczyć, jak taka osoba opowiada o pewnych rzeczach w gronie osób i jak opowiada z tobą jeden na jeden. To też może dać Wam takie, takie właśnie świecące, zapalające się czerwone światełka, właśnie żeby uważać na osobę, która przekoloryzowuje i która właśnie próbuje niejako wymusić na Was pamięć tego, co ona uważa, że było wobec na przykład Ciebie, natomiast Ty to widziałeś zupełnie inaczej, czy Ty to widziałeś zupełnie inaczej. I będzie próbować wpłynąć na twoją, na Twoje postrzeganie świata i niestety będzie próbować wpłynąć na postrzeganie świata Twojego przez wszystkich ludzi dookoła, którymi, z którymi może się spotkać. To niestety jest, trzeba to zaakceptować, ewentualnie jakby pogniewać się na to, ale trzeba żyć dalej. Tu zacytuję Keanu Reeves, który powiedział, że on jest świadomy, że ludzie plotkują na jego temat, że ludzie go obgadują za jego plecami, ale on postanawia nie słuchać tego, tylko cieszyć się życiem tym, które ma. Podejrzewam, że w momentach, w których usłyszy coś o, o sobie, będzie musiał to przepracować, czy przepracowywuje to, czy po prostu tak jakby przemyśli, co się działo, ale on chce żyć pełnią życia, on chce się cieszyć, więc cieszcie się swoim życiem, cieszcie się tym, co macie, cieszcie się tym, że wy się zmieniacie, że idziecie do przodu. Pozdrawiam Was serdecznie.